Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim. Madam.
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer...
Świąteczny.
Jak co roku.
Jak co roku, też chciałem to powiedzieć <laughs> właśnie. Mam wrażenie, że dopiero co był świąteczny. Z jednej strony mam wrażenie, że dopiero co był świąteczny, ale z drugiej strony nie pamiętam, co na poprzednim świątecznym mówiliśmy. Liczę na to, że przy takich jakby właśnie świątecznych podcastach nie mówimy co roku tego samego.
No. <laughs> Ja też nie mam takiej pewności, ale mamy dla Was przygotowane różne anegdotki dookoła świąteczne.
Ale nie mam pewności. Tak, ja pomyślałem sobie, żeby się skupić może na jakichś takich wspomnieniach jak najbardziej odległych, świątecznych, bo mam wrażenie, że jakieś takie wspomnienia z naszych wspólnych wigilii spędzanych, czy świąt ogólnie opowiadaliśmy. Jakieś tam przygody u naszych babć, jakieś potrawy, czy coś takiego.
A, no tak.
Ale wydaje mi się, że nie zarzucaliśmy pamięcią jakoś tak bardziej, bardziej, bardziej.
Mhm.
I ja na przykład ci powiem, z czym na przykład mi się kojarzą święta, kojarzyły, czy coś takiego. Mi się święta zawsze kojarzyły ze słodyczami. I
Tak, ty masz coś takiego, że cały czas dookoła tych świąt temat słodyczy jest.
ja w ogóle nie byłem słodką osobą. Ja byłem zawsze słoną osobą i trochę nadal uważam, znaczy na pewno nadal jestem bardziej słoną osobą. Jakby to postawić na wadze jakiejś, nie?
No.
Słodycz i słoność. Ale jednak urosło u mnie trochę słodkości tak z poziomu zera.
Na ile? Do 100.
Do 100, no myślę, że tak za 30. No i to jest twoja wina, to jest wina Patryka, bo jak gdzieś coś zamawiamy, czy gdzieś idziemy, czy jesteśmy nawet na jakichś zakupach spożywczych i on tak dokłada jakieś słodkie rzeczy, no to ja tak sobie, czy zamawia jakąś słodką rzecz, to myślę sobie, no ja będę tak patrzył, nie?
No wszystko jest moją winą, to jest chyba jasne.
I to jest takie po prostu łakomstwo, no. Ale no dobre są te rzeczy, no, ale one są, no wiesz, o co chodzi.
Dobra, do brzegu, bo jesteśmy w świętach.
No dramat, dramat, dramat po prostu.
Niesamowity dramat po prostu.
Ja pamiętam, że dostawaliśmy po prostu masę różnych słodyczy. No nie wiem, nie masę, żeby to była jakaś wielka torba z Ikei, ale taka reklamówka, świąteczna oczywiście, na której musiały być jakieś świąteczne wzorki, tak jak jakiś Mikołaj.
Mhm. Mhm.
I reklamówka i różne, różnorodne te były. Niekoniecznie one były jakieś duże, to nie były jakieś torty czy coś, ale wiesz, jakieś różne batoniki, na pewno jakieś takie, wiesz, co? Co tak patrzysz na mnie?
Nie no, tak z ciekawością.
I czasami, często, może no nie czasami, no ale jednak zdarzało się też, że bywały takie, dostawałem takie, co mi nie odpowiadały, no wiecie.
I co wtedy robiłeś z nimi?
No oddawałem komuś, jakoś się, albo się jakoś targowało, wymieniało, albo się oddawało.
Z innymi dzieciakami?
Nie, nie znałem nikogo z kimś z rodziny raczej.
<laughs> Aha.
Więc
Targowałeś się z ciotką o batona?
no na przykład jak miała jakiegoś, co wolę.
Okej, rozumiem.
No co, trzeba sobie jakoś radzić.
No ja nie mam takich wspomnień, dlatego dla mnie to jest ciekawe.
A jakie masz wspomnienia? Nie masz, a ze słodyczami?
Nie mam wspomnień ogólnie.
No nie, no a coś ci słodycze jakoś tak... Czy ty byłeś tym dzieckiem, co rodzice nie pozwalali ci jeść słodyczy?
Nie no, pozwalali, może nie jakoś tam, wiesz, bardzo dużo. Nie było, wiesz, Nutelli co tydzień na stole, ale a w święta, nie no, jadło się, ale bardziej się jadło jakieś takie robione, jakieś ciasta, jakieś, wiesz...
No ale w święta chodzi mi. Rybusiu, oszalałeś?
Coś idzie z Rybusiem?
Złazić.
A Rybuś sobie wszedł na stolik i patrzy się po prostu.
Rybuś. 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 Nie, nie patrzy, tylko kombinuję przy kwiatach. Rybuś. Rybuś. Rybuś! Słyszysz mnie?
Najlepsze jest to, że on dobrze wie, że nie może tego robić.
Rybuś. Złazić.
Ale u mnie były bardziej robione.
Święta słodycze. A u mnie właśnie nie.
Robione ciasta. U mnie było mnóstwo ciast zawsze. Każdy robił jakieś ciasta.
O Boże.
I to kilka rodzajów babcie robiły, czy coś takiego.
I nic kupnego?
Nie no, były jakieś tam kupne, ale to były
A były te takie Mikołaje w folii?
w folii, były Mikołaje w folii.
O Jezu, ja nie znosiłem tych Mikołajów zawsze. Znaczy jak je dostawałem, to po prostu stawałem i to stawiałem to na półce i to było jak jakiś taki, wiesz, dekoracja.
Dla mnie to było bez sensu i ono było niesmaczne w ogóle.
Masakra. Jakby może i ze 30% jest we mnie słodkości, ale ja nie lubię czekolady mlecznej. Jest dla mnie po prostu...
Ja lubię akurat, ale ona była jakiejś takiej niskiej jakości i w ogóle była taka bez sensu.
Tak, no tak, no to wiadomo, wiesz, lata 90. już zaczniemy w ogóle, ale no to tak, no to też to było jakieś czekoladopodobne.
No.
Więc jeżeli nie lubisz czekolady mlecznej, a jeszcze dostajesz jakiś czekoladopodobny, podobną figurkę, no to już jest źle.
Podobne, tak. Mi się kojarzą święta z maksymalnym przejedzeniem.
Mhm.
Z takim przejedzeniem po prostu fest, że się po prostu przejada, później się siedzi i trawi i później się je kolejną część. I później się znowu siedzi i trawi i tak w kółko.
No dobra, ale tak ci się kojarzy z dzieciństwa?
Tak.
Bo ja na przykład byłem bardzo wybredny i ja mało jadłem.
Nic się nie zmieniło w tym znaczeniu.
Ja mało jadłem jakichś takich zwykłych potraw, a właśnie obżerałem się tymi słodyczami.
Nie, jadłem dużo zwykłych potraw. Zawsze lubiłem jakieś makowce, pierogi, ryby. Zawsze lubiłem takie rzeczy, więc kapusty to było moje...
Czyli lubiłeś wszystko po prostu do jedzenia.
Tak, lubiłem wszystko.
Lubiłeś wszystko do jedzenia i lubisz nadal wszystko do jedzenia.
Właściwie to lubiłem wszystko, to prawda. Ale na przykład świąteczny karp nie jest moim ulubionym daniem.
O mój Boże, do tego dojdziemy zaraz, ale zanim jakby do tego dojdziemy, wydaje mi się, że o tym mówiłem, ale to jest chyba warte przypominania co roku, że przez długi czas u mnie w domu, właśnie skoro jesteśmy przy potrawach jakichś, tak, objadaniu się i ja mówię, że byłem wybredny, no to żeby i zjeść cokolwiek, to dla mnie były robione paluszki rybne.
No. No. O mój Boże, mówiłeś to już.
Tak, mówiłem to, ale w sensie nawet nie robione, robione, tylko po prostu no wiadomo, kupowane i kiedyś był Kapitan Iglo.
Kapitan Iglo? Kapitan Iglo. To była marka kiedyś, duża marka.
I to była kiedyś marka, tak, kiedyś było.
No.
Więc jadłem paluszki rybne i to byłem usatysfakcjonowany z takiej potrawy. Więc jadłem paluszki rybne, nie wiem, ze 3, 4 z jakimś ziemniaczkiem i później już mnie nie ma przy stole, no bo co, mam jeść jakąś kapustę?
<laughs>
Nie, nie, no nic z tych rzeczy.
Nie, no to ja jadłem razem z dorosłymi te rzeczy.
Nie, żadne barszcze, żadne grzybowe, nie.
Ja jadłem to wszystko.
No dobra, no ale skoro jesteśmy przy rybach i karpiach, no to czy pływał u ciebie w wannie karp?
No. Muszę się przyznać, że kiedyś to się wydarzyło w latach 90. Pamiętam, mam takie przebłyski.
No u mnie się to działo co roku.
Nie, u mnie później już jakby odeszło się od kupowania żywych karpi. To pamiętam, ale pamiętam takie przebłyski, że był pływający karp w wannie.
Czyli kojarzysz, że karp pływał?
Karp pływał, naprawdę.
No bo na pewno wzbudził zainteresowanie, tak jak małego Patrysia, no bo jakby, no...
No tak. Znaczy ja się bałem ogólnie.
Bałeś się karpia w wannie?
Bałem się karpia, pamiętam, że bałem się karpia, że mnie pogryzie. Ja miałem coś takiego w sobie, że bałem się do niego podejść, jakby dotknąć, czy cokolwiek, wiecie, robi małe dziecko, bo bałem się, że mnie ugryzie ta ryba, bo zawsze w bajkach były piranie.
No. No.
I ja się bałem.
Co to za bajki oglądałeś?
No jakieś Tom i Jerry, czy jakieś inne, zawsze były te gryzące.
Czyli myślałeś, że karp ma zęby?
Tak, i że mnie po prostu pogryzie.
Że ci ugryzie.
Tak.
A nie mogłeś zapytać się mamy na przykład? Nie.
Ja z nikim nie rozmawiałem.
Nie, nie było takiej możliwości. Okej, a czy ty miałeś wtedy psa, jak ten karp był?
Nie.
To już nie.
To były inne czasy, tak.
To jeszcze inne czasy, to było przed wojną. Dobra, okej. No bo ja pamiętam, że miałem psa i po prostu on był bardzo zainteresowany, ale jakby no nie był w stanie wskoczyć nawet do tej wanny, bo był jamnikiem, ale był w stanie zajrzeć, nie?
I tak se lukał na karpia.
I zaglądał sobie na karpia, tak. Znaczy dla mnie to było jakby dziwne i nigdy tego nie rozumiałem i ten karp chyba bywało, że on tak pływał, nie wiem, w sumie za 2 dni czy coś, nie wiem, ale to nie było tak.
I nikt się nie mył.
Właśnie chyba tak było, nie?
<laughs> No tak, no wanna była zajęta, to jak się myć?
No bo jak inaczej? Przecież to były lata 90., nie było, że w łazience jest i wanna, i prysznic, i co jeszcze.
Tak.
No
Znaczy dla mnie zawsze to było przerażające i pamiętam, że nawet wtedy, gdy mam jakieś przebłyski z tego pływającego karpia w wannie, to wtedy już uważałem, że to jest pojebane.
tak.
Że ten karp, po prostu ktoś będzie musiał go zamordować.
Tak, w tym domu. Kogoś w tym domu. I jak można i później żyjesz z mordercą?
I później co? Moja mama czy moja babcia i co?
I tak usiądzie sobie i po prostu po tym jakimś mordzie, nie?
Po mordzie, tak.
No wiem, to jest przerażające, słuchajcie, to jest przerażające, to się działo, podejrzewam, w większości naszych domów. I ja na pewno kiedyś jadłem karpia, jak byłem mały, ale ja myślę, że ja wtedy jeszcze nie ogarniałem w ogóle, co jest czym, nie? Jakby jadłem mielonkę kiedyś, czy jakiś smalec.
Mhm. Też jadłem smalec.
Jakby nikogo tutaj nie urażając, no ale po prostu jakby już nie jem. Ale później jak sobie jakby zdałem sprawę, że ten karp i o co chodzi i co tam się dzieje i że jakby moi rodzice zaraz będą go zabijać w kuchni i po prostu jakby dlaczego, nie? I to wszystko po to, bo ma się urodzić, nie wiem, syn Boży.
No. Jezusek.
<laughs> Jakby to nie ma sensu.
<laughs> Tak, to nie ma sensu.
To jest po prostu jakieś chore. Więc nie, to już wtedy nieważne było dla mnie nawet jak smakuje. Nie pamiętam jak smakuje karp. Kojarzę, że jest jakiś ościsty, ale jak smakuje nie mam pojęcia.
Ja kojarzysz go z jakimś takim błotem i mułem.
Sama ryba mnie nie odpycha, bo jakby uważam, że wszystkie ryby są piękne, ale jakby odpycha mnie myśl sama jakby konsumpcji.
Dobra, ale to, co kochałem w świętach, to było to, że pojawiało się mnóstwo dań w galarecie.
No.
Ich.
Nóżki w galarecie, ryba w galarecie, wszystko w galarecie. Ja kocham galareta.
Ja kocham galaretę, ale to też jest, widzisz, tutaj kwestia po prostu jakiejś po prostu wiedzy na ten temat, którą zdobywasz z latami.
No wiem, moralna. Tak.
No galareta jest fascynująca, bo nie do końca ogarniasz, o co chodzi i jakby to jest przezroczysta, ale jest jakby nie jest płynna.
Jest super fascynująca. Jest przezroczysta, ale jest z drugiej strony jedzeniem. Niespłynna i się tak gibie śmiesznie.
Tak, może ty masz jakąś wiedzę i mógłbyś na przykład tutaj w końcu to wyjaśnić, bo ja na przykład nie wiem, przyznaję się szczerze.
No. No.
Nóżki w galarecie.
No.
No i co? To jest co? To jest mięso z nóg?
To jest mięso z nóg wiewiórki.
Nie, no ale naprawdę powiedz, no.
Naprawdę.
No przestań, no możesz w końcu. Nie wiesz.
Nie mam pojęcia.
Dlaczego to są nóżki w galarecie? Czyje to są nóżki?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Czy ktoś, jakby co? Nie rozumiem.
No a czy gołąbki się kiedyś robiło z gołębi? Dlaczego?
Nie wiem, nie wiem.
<laughs>
Może tak było, no jakby wiesz, do Coca-Coli dawali tam jakieś <laughs> rzeczy.
Tak.
Ja nie znam się na tym, ale jeżeli ktoś się na tym zna, to może w sumie zostawić komentarz w komentarzach tak zwanych. No dobrze, galareta, ale ty jadłeś też tę galaretę, czy tylko patrzyłeś?
Uwielbiałem ją. Uwielbiałem wszystko, co było w galarecie. Uwielbiałem ją jeść.
Czyli nieważne, co ci włożyli do galarety, ale jeżeli ci włożyli do galarety, to jadłeś to.
Tak, dokładnie tak było.
Czyli po prostu wszystko żarłeś. A jakaś sałatka warzywna? To też się na święta chyba robi, nie?
Uwielbiałem. Nie wiem właśnie, na które święta to się robi.
Nie na oba?
Może na oba, ale pamiętam, że co do sałatki warzywnej, że bardzo pomagałem mojej mamie, jak byłem mały. I tam wiesz, jakieś krojenie, obieranie, bo tam jest 500 tysięcy tych rzeczy.
Tak. Tak kiedyś przerabialiśmy to, te okrągłe takie do cięcia.
Tak. I to się po prostu robi tę sałatkę 2 dni, mam wrażenie.
Tak, ale rzeczywiście może jakieś inne sałatki są bardziej na święta. Nie pamiętam, ale ja u nas w domu zawsze do ryby to zawsze była sałatka z kapusty. I właśnie chyba to była kiszona kapusta. Jakaś sałatka z kapusty i z marchwią, jakimś jabłkiem, coś takiego, jakieś takie dziwne, jakieś takie kwaśno-słodkie połączenie.
Mhm. Jest coś takiego, no. Tak.
W ogóle chyba, nie wiem, jakby w tej Polsce to są jakieś takie dziwne smaki. Wszystko jest jakieś takie super kwaśne, kwaszone. A zobacz, mamy jakieś tyle tych kwaszonych rzeczy, ale z drugiej strony nie ma na przykład u nas chipsów o smaku jakichś kwaszonych.
Kocham kwaszonki.
Jak znowu, jak gdzieś zobaczą właśnie, nie, że na zachodzie są jakieś chipsy o smaku jakiegoś korniszona, to wszyscy są tacy, o Jezu, jakie dziwne, a tak to wpieprzają, wiesz, nie?
<laughs> Tak, dzień i noc, tak.
Nie wiem, o co chodzi. No dobra, a jakieś prezenty pamiętasz? Jak to wyglądało w kwestii prezentów?
W kwestii prezentów wyglądało to tak. No nie będę ukrywał, że ja wcześniej robiłem głębokie przeszukiwania całego domu.
Mhm. Domyślam się, że od pewnego wieku tak jakoś.
No tak, od kilku lat.
Czy od pierwszego miesiąca?
<laughs> Nie, od kilku lat myślę. I no najczęściej wiedziałem już, gdzie.
Gdzie? Czyli oni kładli w tym samym miejscu, ale ty nie zdradzałeś się?
Dopóki się nie orientowali, że ja wiem, To wtedy tak, i wtedy do innego miejsca.
To tak. A jakoś, i był jakiś taki moment, gdy się twoja mama zorientowała? Jakoś, nie wiem, przyznałeś się sam, czy co?
Nie, ja się chyba nigdy nie przyznałem, ale być może... Bo nie, nie przyłapali mnie, ale może coś tam było, że przesunąłem inaczej czy coś i oni na podstawie tego, wiesz, się dowiedzieli.
Przyłapali cię. Mhm. Mhm.
Ale później oczywiście, jak przychodziło do rozpakowania, to grałem po prostu jak, wiesz, Trojanowska w klanie. Tak, o Boże, nie spodziewałem się, jakie wspaniałe i tak dalej, wiesz.
Wow.
Mimo że wiedziałem wszystko. Takim prezentem, który pamiętam z dzieciństwa i który się przewijał też przez wiele, wiele lat, to były kolejne zestawy Lego.
Mhm. Okej.
Ja miałem bardzo, znaczy nie wiem czy bardzo dużo, ale miałem naprawdę sporo Lego. Miałem taki, no.
A poczekaj, zrobię taki jeszcze właśnie w temacie Lego. Zaraz wrócimy do tej historii, ale tak mnie zaciekawiło. No bo jak te Lego się dostawało, tak, to dostawało się w pudełkach je i jakieś tam były te wszystkie po prostu te klocki Lego były w tym pudełku do stworzenia czegoś konkretnego.
No. Tak. Tak.
I czy ty później składałeś do tych samych pudełek?
Oszalałeś?
No właśnie zastanawiam się, czy ktoś kiedykolwiek składał do tych pudełek, bo ja miałem takie wysokie jakby kosze, gdzie No, no.
Ja miałem taki kosz, taki poziomy taki i wszystko się wjebywało, no.
I po prostu tam się wjebywało wszystko. No, ale instrukcja się zachowywała na wszelki wypadek, jakbyś chciał to coś złożyć.
Nigdy nie zachowywałem instrukcji, bo nigdy, raz to składałem tak, jak powinno być w instrukcji, a później sam sobie wymyślałem wszystkie jakieś budynki.
No dobra, no ale to właśnie powiedz, no bo tutaj zacząłem o tych pudełkach. No i coś z Lego pamiętasz konkretne?
No pamiętam na pewno, taki był kiedyś seria Piratów i pamiętam, że takie były szare skały i bardzo lubiłem te szare skały, takie z plastiku Lego.
Tak, piratów miałem. No i po prostu skały?
Tak, bo ja je wykorzystywałem zarówno na przykład jako do murów obronnych, ale też były na przykład jedną ze ścian budynków. Takie budynki łączyłem ze skałami i one były takie super, wiesz, użyteczne. No i pamiętam, że miałem na pewno jakieś łodzie. Kiedyś moi rodzice wpadli, że kupił mi Lego Technics.
Nie, to już za skomplikowane chyba było.
Nie, to było i tam były jakieś...
To jakieś samochody, jakieś pojazdy. Nie, to ja dziękuję.
Tak, w ogóle nie jakieś silniczki tam były, nie, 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 nie.
Nie, nie.
W ogóle nieciekawe to było.
Ja tak, ja też lubiłem to najbardziej po środku, bo te Technics to już było too much, ale z drugiej strony jakby ktoś mi duplo dał, no to też bym się obraził.
To bym napluł na niego.
Ja też miałem wiele Lego, ale pamiętam konkretnie, konkretnie, jak dostałem na pewno pizzerię.
Wow!
No, pizzerię dostałem.
To duży zestaw był chyba.
Nie, wcale nie. To była taka mała pizzeria. Po prostu, bo to była pizzeria, nie była w środku. Nie budowało się w środku pizzerii, tylko budowało się, jakby to była taka pizzeria w stylu na wynos, że było okienko i tam w środku jakby ta osoba stała z tą pizzą.
Okej. Mhm. Okej. Mhm.
I też chyba wydaje mi się, że był jakiś piekarnik, nie wiem. I na pewno był samochód też do rozwożenia pizzy.
Nice samochód.
Tak. I pamiętam, że miałem małą pizzę z Lego i to było takie ekscytujące.
To brzmi dobrze. Nigdy nie miałem czegoś takiego.
Jak takie wyjątkowe.
A, no i pamiętam jeszcze, jak weszła druga trylogia Star Warsów, czyli tam Mroczne Widmo i tak dalej.
Mhm.
Ja zawsze kochałem Star Warsy, więc dostawałem też na przykład Jar Jara Z Star Warsów, kojarzysz Jar Jara?
No tak, ale jako jakąś figurkę?
Tak, znaczy w jakichś zestawach, ale pamiętam, że miałem figurkę Jar Jara.
Okej. Ale to już były jakieś takie późniejsze lata milenium i te sprawy, nie?
Tak, to było około 2000.
A ja pamiętam prezentów, na pewno, że dostałem i kiedyś dostawałem jakieś fajne takie rzeczy, nie wiem, skąd je dostawałem, ale na przykład dostałem taki duży zegar. Taki duży zegar, no nie wiem, wydaje mi się, że teraz, że on był jakiś taki duży, no nie wiem, no wielkości powiedzmy, no nie wiem, głowy, dużej głowy ludzkiej.
Kogo? Głowy czy... No.
I jakby ten zegar był taki dosyć duży, tak trójwymiarowo, on był plastikowy i można było go nosić.
Okej.
On miał jakby uchwyt u samej góry, a z przodu, gdzie jakby były te godziny i pokrętło, to był uśmiech. W sensie nie jakiś uśmiech jakiegoś creepa, tylko po prostu oczka i usta, a nosem był jakby ten punkt od wskazówek, tak?
Wskazówki. Mhm.
On sam nie chodził, tylko to samo trzeba było samemu przekręcać.
O nie!
No ale z drugiej strony, wydaje mi się, że jak najeżdżało się na każdą godzinę, to jakieś inne dźwięki wydawał, czy coś takiego, więc nie, super był prezent, super był, tak.
Dziwny prezent. Super to było.
Albo jakąś tablicę taką, pamiętam, dostałem w kształcie sowy i mogłem sobie kredą, ja lubiłem kredą na przykład.
Ja pamiętam, o Jezu, mi się teraz przypominają te prezenty wszystkie. Pamiętam na pewno, że kiedyś dostałem dyktafon. Dyktafon jeszcze na wkładane takie kasety.
Na korbkę.
Wkładane, no bo teraz są, wiesz, wszystko jest cyfrowe, ale kiedyś normalnie były takie kasety.
No tak. Ale takie małe, czy...
Takie małe.
O Boże, to ja nigdy nie miałem takich. To jak z filmów.
No, jak z filmu. No właśnie, a dlatego, że ja oglądałem, wtedy byłem zakochany w serialu Liceum na morzu i tam był jeden bohater, który cały czas chodził z dyktafonem i ten.
No. O Boże. Tak, tak, cały czas i nagrywał coś w stylu Twin Peaks.
I ja byłem tym zafascynowany i po prostu wymarzyłem to sobie i dostałem.
No.
A drugim takim prezentem...
I co? Korzystałeś przez jeden dzień.
Nie, korzystałem długo. Robiłem mamie całe audycje poranne radiowe.
I musiała tego słuchać.
Rano, tak, przed wyjściem do pracy.
Okej. Dobra. No i co jeszcze?
I jeszcze mi się przypomniało, że wcześniej przed tym dyktafonem miałem taką fazę, że pamiętasz na pewno tę modę, że były takie tablice, jakby takie małe tabliczki i się po nich pisało i później one jakby znikało to tak specjalnym.
No. <gasps> Tak! Długopisem taki, jakimś długopisem. No, miałem coś, no to był taki szał.
Ja też. To był taki show w latach 90.
I jak to miałeś, to byłeś spoko.
Kimś, no, naprawdę.
No. Tak, pamiętam, miałem coś takiego. Bo ja miałem też takie, że można było stempelki zostawiać.
A to nie miałem czegoś takiego.
Ja miałem takie, że tak, miałem jakieś różne wzorki i że nie tylko rysowałeś, tylko dla takich dzieci mniej zdolnych, nie jak ja, że nie umiesz narysować tak ładnie, to po prostu przykładasz po prostu stempelkiem i już masz gotową robotę, nie?
Aha. No. <laughs> Nie. I nic więcej nie robisz.
To nic więcej nie muszę robić, nie?
<laughs> A pamiętam, że zawsze chciałem dostać, ale nie miałem tego. To też była taka moda i to w telewizji reklamowali.
No.
Żeby robić operację. Taki zestaw do operacji.
Ale taki w sensie, taka trochę gra planszowa, tak?
Nie, nie, nie. Taki To było do wyrywania zębów akurat. Że masz jakby czaszkę człowieka i wyrywasz zęby.
No. I okej.
To jakoś gada wtedy do ciebie, czy coś takiego. Ta zabawka.
Okej, nie kojarzę. Ale kojarzę, że był taki krokodyl, któremu naciskałeś zęby i jego miałem, tylko takiego małego.
Miałeś?
Tak, i naciskałeś zęby krokodylowi i jak jakiś nacisnąłeś, to on zamykał paszczę.
Ja nie miałem. Tak.
Tak, no to była akcja po prostu mega, mega wiecie, no.
Fajne. No.
Życie na krawędzi.
Dobra, ale wróćmy do świąt, bo o zabawkach możemy rozmawiać jeszcze na.
No ale gadaliśmy o zabawkach dookoła świąt. To może jeszcze kończąc zabawki.
Mhm.
Ja nie pamiętam, szczerze mówiąc, jakiegoś takiego głośnego apelu, żebym zrobił jakieś głośne zamieszania w tej sprawie, ale wydaje mi się, że kiedyś poprosiłem mamę. Nie wiem, czy to było w sumie na święta, może na święta. Pamiętam, że kiedyś powstał temat lalki Barbie. Kiedyś powstał temat lalki Barbie, bo chodziłem do koleżanki, która mieszkała piętro niżej i zawsze się u niej bawiliśmy.
Wow.
Ona miała dużo lalek Barbie. Bardzo miała fajne. I miała domek cały, miała domek z windą.
Jezu, co to za koleżanka?
No, daj spokój. Ale nie udało się nigdy. Znaczy, nie było nigdy czegoś takiego, że wiesz, że byłem jakiś przeżegnany i egzorcyzmy, tylko po prostu chyba nie.
No. <laughs>
<laughs> No dobra, no a co chcesz z tych świąt jeszcze?
No, chcę porozmawiać o kwestii świętego Mikołaja.
Na pewno o tym rozmawialiśmy. Nie mam pojęcia, czy to było rok temu, czy 2 lata temu, czy 3 lata temu, czy 4 lata temu, czy 5 lat temu, ale pamiętam, akurat to pamiętam, że opowiadałem historię, jak rozgryzłem, że nie ma świętego Mikołaja.
Tak, pamiętasz, że ja nie pamiętam tej historii.
No dobrze, czyli mam powtórzyć.
<laughs> Tak, ale ja chcę najpierw powiedzieć swoją historię, bo zaraz zapomnę.
Dobra.
Ciekawe, czy ją już opowiadałem, bo ja czasami coś zmieniam w tych historiach. W ogóle nie myśląc o tym, że zmieniam w tych historiach.
Na 1,000,000%. Można porównywać.
Tak, że ludzie czasami porównują, tak, i wiesz. I później okazuje się, że nie wiadomo, co jest prawdą, a co nie.
No wiem, nikt nie wie.
No, to się dzieje cały czas w mojej głowie. No więc pamiętam taką historię, że święta były u babci. Pamiętam, że sąsiad mojej babci z naprzeciwka
Mhm. To mieszkanie co teraz?
przebrał się ze świętego Mikołaja.
Okej, ale jakiś starszy? Taki, że siwy miał włosy i w ogóle?
Nie.
Aha, okej.
Syn chyba sąsiada, czy coś takiego.
Ale i miał normalnie cały strój i brodę i wszystko, no to na bogato, tak?
Cały strój, tak. No. I przyszedł i tam w ogóle ho, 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 czy byłeś grzeczny w tym roku i tak dalej. I ja byłem taki... Bitch, wiem, że nie jesteś świętym Mikołajem. Ale cała rodzina była taka, ojej, święty Mikołaj do ciebie przyszedł, to jest. A ja byłem taki, no dobra, no idę w to, idę w to.
No dobra.
I byłem taki, no święty Mikołaju, byłem taki grzeczny. I tam wszyscy, aha, ha, ha, jak super. A ja w środku po prostu cringe total, no.
Cringe. No, masakra. Nie, ja nigdy nie miałem czegoś takiego.
Nie miałeś?
Nigdy nie zatrudnili żadnego świętego Mikołaja. Nawet nikt u mnie się nie przebrał z świętego Mikołaja.
No, przykro mi.
No.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Ale z drugiej strony to w sumie chyba się...
Ale miałeś aligatorka z zębami, ja nie miałem.
Ale nie, ale z drugiej strony to ja teraz się cieszę, no bo jakby jakiś miał obcy typ wchodzić mi do mieszkania i nie wiem, miałbym siadać mu na kolanach, to nie wiem, czy to byłoby, wiesz, jeżeli mogę uniknąć takiej sytuacji i dostać po prostu prezent, to chyba jednak wolę nie.
No wiem, <laughs> tak. No wiem, tak.
To była ta sytuacja, gdy dowiedziałeś się, że nie ma świętego Mikołaja?
Nie, ja mam wrażenie, że zawsze wiedziałem, że nie ma świętego Mikołaja.
Po prostu wiedziałeś, że okłamują cię od początku.
Że to jest bullshit. Tak, że to jest bullshit. Tak samo jak wiedziałem zawsze, jak ktoś mnie wkręcał w Śmigus Dyngus, ale to nie w Śmigus Dyngus, tylko w...
Śmigus dynkus jest lanym poniedziałkiem chyba.
Tak, ale nie, że Prima Aprilis właśnie tak.
Prima aprilis. Wszystko wiedziałeś, zawsze wiedziałeś. Po prostu wszystko.
Tak, w ogóle się...
Patryk jest wszystko wiedzący. I nigdy nie pisałeś listu do Mikołaja?
Tak. Pisałem, ale zawsze wiedziałem, że to bardziej uszczęśliwia na przykład moją babcię niż mnie.
A. Ja pamiętam, że napisałem kiedyś list do świętego Mikołaja.
Ja pisałem kilkukrotnie, ale to bardziej wiedziałem, że o Jezu, babcia to weźmie i będzie dzięki temu wiedziała, o czym marzę na święta.
Zobaczcie, jaki dobry wnuczek, nie?
No, ja grałem po prostu w ich grę, a oni myśleli, że grają w moją grę.
No. Wiadomo, wiadomo. Ja też nie pamiętam, żebym jakoś specjalnie, nie wiem, wierzył w świętego Mikołaja, ale no jednak jak ci tak na początku rodzice mówią, no to chyba wierzysz im, no bo co masz poradzić, nie masz nic innego, nawet internetu.
No to
Więc jakby, no okej. U mnie w ogóle kiedyś był po prostu taki cały proces tuż przed świętami, no bo po pierwsze szło się po choinkę, zawsze była żywa choinka.
proces.
I nie było u nas samochodu, więc po prostu jakby, nie wiem, chyba ojciec niósł ją czy coś takiego, nie?
Okej.
I ja zawsze chciałem mieć choinkę taką od ziemi do sufitu i nie wiem, chyba ze dwa razy właściwie taka choinka była, czy coś takiego w jakichś późniejszych latach, ale zawsze rodzice uznawali, że to jest za dużo, że bez sensu, że jakby, nie wiem, za drogo, nie ma tyle ozdób, cokolwiek, nie wiem. I choinka zawsze stała na komodzie. To tak chyba się nazywa komoda. Kiedyś były takie meble, takie coś meblowego, na czym stoi telewizor.
No wiem, o co chodzi. To był taki element meblościanki.
I to tak, to było oczywiście, no bo wszyscy mieli meblościanki, więc to była część meblościanki, ale no właściwie meblościankę można było ułożyć w konstrukcji jak się chciało, bo to były różne części, takie Lego.
No wiadomo. Tak, po prostu fragment jakiś, tak. Tak, <laughs> Lego dla dorosłych.
<laughs> Na tej komodzie jakby stał telewizor zawsze, bo był od telewizora, ale gdy wjeżdżała choinka, to choinka szła na tę komodę.
Mhm. I co z telewizorem?
A telewizor był przenoszony na inną część meblościanki.
Okej.
Tak, to był jakby taki ten centralny punkt właśnie na tej takiej komodzie. I ja pamiętam, że jakoś tak totalnie, no po prostu, nie wiem, się moi rodzice nie popisali i po prostu schowali prezenty za tę komodę. I to tak było, wiesz, nie wiem, czy to było jakoś dzień wcześniej jeszcze, czy coś takiego.
<laughs>
Także nawet, wiesz, no, ja nigdy nie szukałem, bo nigdy mi się nie chciało szukać. Jakby w sensie byłem taki, no, że jak wiesz, przyjdzie ten dzień, to przyjdzie.
Ja nie, ja jestem tak niecierpliwy, że zawsze musiałem wiedzieć wcześniej.
Nie.
Nie?
Nie, nie, ale i tak sobie po prostu tam patrzę, o, coś wystaje, nie, coś tam jest, patrzę i takie, a, okej.
U mnie zawsze też była żywa choinka I też pamiętam, że z rodzicami jeździło się po tę choinkę gdzieś tam albo przynosiło się z jakiegoś tam takiego targu, bo zawsze były takie targi z tymi choinkami.
Mhm.
A u mojej babci, od kiedy tylko pamiętam, była sztuczna choinka.
Tak, u mojej tak samo.
Już w latach 90. i pamiętam, że jakoś tak w latach milenijnych <clears throat> moja mama zrobiła mojej babci interwencję, że czas wymienić choinkę, bo ta choinka była taka wylniała, miała ze dwa, ta inną sztuczną, bo miała już ze 20 lat czy coś takiego, wiesz, taka przerzedzona była.
Na inną sztuczne? No tak.
I wtedy jakaś jest teraz taka, do dzisiaj chyba taka malutka.
Okej. Aha, i jeszcze jeżeli jesteśmy przy choinkach, to muszę wspomnieć, że miałem psa jamnika, o którym już mówiłem, który obgryzał pieniek.
Obgryzał pieniek.
U mnie to było też problematyczne trochę. Po pierwsze pokolcowane palce, a po drugie ja bardzo nie lubię żywicy.
Mhm.
Bo wszystko tak się lepi i jest takie, to nie wiem, dla mnie to po prostu jest problematyczne.
No wiem, okropne to jest.
Co ci powiedzieć?
No wiem, też nie lubię. Ja nie lubię w ogóle lepiących się rzeczy.
Jest dla mnie problematyczne. Jestem usatysfakcjonowany z naszej choinki, że tak powiem, jak tak spojrzę sobie.
Tak, jest ładna, naprawdę.
No dobra, coś jeszcze ci wpadło do głowy?
Tak, wpadło mi do głowy jeszcze,
No dobra, to na zakończenie.
że u mnie w rodzinie jakoś tak zawsze było, że te wigilie były w raczej małym gronie, tak raczej tak, no.
A przepraszam, jeszcze tylko i były z kolendami na jakimś telewizyjnym kanale?
Chyba tak.
A, straszne.
Chyba tak. Straszne.
Straszne.
I były w takim dosyć małym gronie i zawsze byłem jedynym dzieckiem na tych wigiliach.
To ja też.
No miałeś brata jeszcze.
A, ale no 5 lat starszy, no to już nie wiem.
No wiem. Ale ja byłem jakby jedyny, a później po prostu byli sami dorośli. I pamiętam, że już po odpakowaniu prezentów, po zjedzeniu pierwszej tury jedzenia, pamiętam sytuację dokładnie z domu mojej babci, z mieszkania mojej babci.
Mhm. Mhm.
Pamiętam sytuację, gdy babcia się tak na mnie patrzyła, byłem taki po prostu zmęczony gadaniną tych starych ludzi.
Mhm. No.
I babcia powiedziała, no to idź do drugiego pokoju, pobaw się prezentami. I to było dla mnie takie, o mój Boże, jest inny świat, nie muszę siedzieć z tymi starymi, starymi ludźmi, tylko mogę sobie ułożyć Lego.
Starymi ludźmi. Totalnie.
I po prostu pamiętam, jak siedziałem w tym drugim pokoju, teraz mam ten przebłysk i po prostu układałem Lego i słyszałem tylko jakieś ich pieprzenie, wiesz.
Wiem, wiem. To jakieś tło takie jakby
Te tło, tak, szum.
jak idziesz spać i włączysz sobie te walenie jęczące.
<laughs> Tak, no to oni.
Dobra, a dobra, to jeszcze jedna rzecz tak mi przyszła do głowy. Czy jesteś w stanie powiedzieć ulubiona słodycz, przysmak, ulubiony, kojarzący ci się ze świętami z dzieciństwa?
No.
Jakieś takie, że na przykład co roku musiałeś to dostać.
Ja nie mam takich rzeczy słodyczowych związanych ze świętami, naprawdę.
Nigdy nic.
No jadłem, ale nigdy to nie było takie ważne i takie nie wbiło się w moją pamięć.
A jajko?
Jajko.
Jajko z niespodzianką?
Jajko z niespodzianką.
No,
Rzeczywiście zapomniałem o jajku z niespodzianką.
teraz to jest beznadzieja, bo teraz to są jakieś puzzle, mini puzzle, czy jakieś takie rzeczy interaktywne, w ogóle mnie to nie interesuje.
Jakieś gówno, tak.
Ale kiedyś jak były jakieś małe figurki, na przykład jakichś hipopotamów, czy lwów, czy coś i była cała kolekcja i starałeś się to zbierać, ale no nie wiadomo, co jest w czym, to jest masakra.
Hipopotamy. No. O Boże, jak ja to zbierałem. No. I wymienianie się później z innymi.
No można było.
No.
Ja się nigdy nie wymieniłem.
Ja się wymieniałem.
Nie, wymieniłeś się?
Tak, bo chciałem mieć wszystkie.
No ja też chciałem mieć wszystkie, no. Może teraz powinienem był. Już za późno myślisz?
Myślę, że za późno.
No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli wy macie jakieś wspomnienia takie, to po prostu
To po prostu je miejcie i...
<laughs> i możecie się podzielić na przykład w komentarzach, więc zachęcamy.
<laughs> Ale nie musicie.
Ale nie musicie, ale możecie.
I życzymy wam smacznego suszu.
I zdrowych jajek. Pa!
Pa!